Metoda ustawień narodziła się z ponownego odkrycia tego, co od kilkudziesięciu lat określano jako system rodzinny. Twórca ustawień systemowych Bert Hellinger pogłębił i uściślił wcześniejsze obserwacje oraz wykazał, że siła oddziaływania rodziny jest większa niż zakładano wcześniej. Istotę systemu rodzinnego stanowią przede wszystkim powiązania nieświadome i ukryte. Nieważne, czy z członkami rodziny utrzymuje się kontakt, czy żyje się samotnie, czy jest się młodym, czy u kresu życia. Rodzina pozostaje przy nas i wpływa na nasz los. Nikogo nie można bezkarnie wykluczyć z systemu. System pamięta o wszystkich swoich elementach. Gdy ktoś zostaje wykluczony, ma to konsekwencje dla pozostałych członków systemu. W systemie istnieje hierarchia, której najważniejszym aspektem jest jednokierunkowy przepływ od starszych do młodszych. Starsi dają, młodzi biorą. Miejsce wcześniejszych nie może być zajmowane lub niedoceniane przez tych, którzy dołączyli później. Muszą oni uznać, że są spadkobiercami, a nie kreatorami. Praca ustawieniowa pozwala odczuć prawdziwe emocje, uświadomić sobie swoją postawę i finalnie ją zmienić. Damian Janus. Ustawienia systemowe Berta Hellingera. Przełom w psychoterapii i wiedzy o człowieku.